Dzień dobry we wtorek. Dzisiaj dostajemy taki tekst Ewangelii, który bardzo często jest wykorzystywany do tego, żeby ludzi straszyć. Uważaj, bo nie wiesz, kiedy Pan Jezus przyjdzie i wtedy będzie sąd. Ja czasem mam problem z różnymi Ewangeliami i tak się zastanawiam, kiedy nie potrafię ich rozszyfrować, kiedy ich nie potrafię jakoś odczytać, coś mi nie pasuje w moim odczytywaniu, zawsze próbuję sobie znaleźć jakiś klucz. I dla mnie takim podstawowym kluczem w czytaniu Słowa Bożego zawsze jest moje hasełko, tak, tutaj proszę bardzo, żebym nigdy nie zapomniał. W jaki sposób Bóg przez ten tekst pokazuje mi, że jest dobry? Dzisiaj w Ewangelii mamy tekst o tym, że Pan Jezus mówi o tym, żeby czuwać, bo nie wiemy, kiedy Pan młody przyjdzie. I tak jak powiedziałem na początku, można ten tekst świetnie wykorzystać, zmanipulować go do tego, żeby postraszyć ludzi. Uważaj, jak żyjesz, czuwaj. Bardzo często to słowo czuwaj jest przez nas wykorzystywane, mówię przez nas kaznodziejów, do tego, żeby właśnie wprowadzić taki terror czuwania. W domyśle nie wiadomo, o co chodzi, jak to czuwać, czy się dużo modlić, czy dużo pracować, czy dużo spać, nie wiadomo co. A jak weźmiemy całą tę Ewangelię i jeszcze do tego choćby mój klucz do interpretacji, czyli to, że Bóg w tym fragmencie pokazuje mi, w jaki sposób jest dla mnie dobry, to ten fragment otwiera nagle coś niesamowicie pozytywnego. Po pierwsze, zobaczcie, że Pan Jezus tam mówi, że kiedy Pan młody przyjdzie, to mówi, żeby wasza radość była. A więc po pierwsze to czuwanie jest mi potrzebne. Warto to sobie uświadomić, że ono nie jest po to, żeby Pan, kiedy przyjdzie, będzie ze mnie zadowolony, ale żeby kiedy Pan przyjdzie, żebym ja mógł się cieszyć. To jest bardzo ważny szczegół, bo znowu w Ewangelii chodzi o to, żebym to ja doszedł do jakiegoś celu, no nie żeby Pan Jezus był takim Panem, Królem, Bogiem, których mamy pełno w mitologii, który jest tak naprawdę stworzony na obraz i podobieństwo człowieka, w którym będzie czuł zadowolenie. Cała historia zbawienia i również ten fragment Ewangelii jest po to, żebyśmy zobaczyli, jak bardzo Bogu zależy na naszym szczęściu, na naszej radości. To jest pierwsza rzecz. A druga, zobaczcie, że tam dalej, kiedy Pan już przychodzi, kiedy my się ucieszymy Jego nadejściem, to dzieje się coś niesamowitego, bo siadamy do stołu, jemy, pijemy i kto nam usługuje? Sam Jezus nam usługuje. Pan Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii cię nie straszy. Nie mówi uważaj, bo nie wiesz, kiedy przyjdę. Możesz umrzeć w każdym momencie. Nie wiem, rozjedzie cię samochód, umrzesz na koronawirusa, nie wiem, umrzesz ze starości, bo dostaniesz raka i tak dalej, więc uważaj, bo nie wiesz, co się stanie. Nie. Ten fragment nam pokazuje, że Panu Jezusowi bardzo zależy na tym spotkaniu, że Panu Jezusowi bardzo zależy na tym, żeby nam usłużyć do stołu, żeby być tym, który jest ostatni, bo to sługa usługuje do stołu, a nie ten, który jest Panem. Zobaczcie, co się dzieje. My w tej Ewangelii mamy czuwać tylko po to, żebyśmy nie przegapili tego niesamowitego momentu, w którym staniemy się panami siedzącymi za stołem. Zrealizują się wszystkie nasze największe pragnienia i marzenia o tym, żeby być niesamowicie kochanym. To nie chodzi o władzę, ale chodzi o miłość. Chodzi o to, że w tym momencie, kiedy będziemy siedzieć, a Pan będzie nam podawał kolejne, nie wiem, szynki, jarzyny, co kto tam lubi, i będzie nam podawał kolejne lody i będziemy pili najlepsze whisky i szampana, to to jest ten moment, który nam obrazuje szczęście, że będzie taki moment, w którym to Pan będzie zaspokajał twoje potrzeby. I o to tu chodzi w tej Ewangelii. A więc nie bójmy się czytać tej Ewangelii i nie czytajmy jej w kluczu strachu, bo cała Ewangelia i tak jak powiedziałem, całe Pismo pokazuje nam, jak bardzo Bóg ukochał człowieka, jak za nim jest szalony. A w tej Ewangelii Pan Jezus nam wyznaje miłość i swoje wielkie pragnienie. Mówi, czuwaj, żebyś nie przegapił tego momentu, w którym przyjdę, bo chcę ci usłużyć. On nie przychodzi po to, żeby nas osądzić, żeby nas zniszczyć, żeby nas ocenić, wsadzić do więzienia, do piekła, nie wiem co tam jeszcze, ale przychodzi, żeby nam usłużyć. Zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób czytacie Ewangelię i Słowo Boże. Czy czytacie z takim nastawieniem, że Bóg jest kimś złym i każda karta Ewangelii jest tylko potwierdzeniem tezy, że On jest kimś, kto jest przeciwko mnie? Czy czytasz Ewangelię właśnie w tym kluczu, że Bóg jest dobry dla ciebie, że Bóg cię niesamowicie kocha i na wieczność chce cię kochać i wieczności chce ci służyć. I to naprawdę nie jest jakaś mrzonka po śmierci. To jest to, co bardzo często mówię, że życie wieczne to nie jest coś po śmierci, ale życie wieczne to jest coś, co jest tutaj, bo tutaj jesteśmy na etapie czekania. Zobaczcie, że etap czekania to nie jest jakiś bezwartościowy czas. Znowu, tak sobie dzisiaj myślałem, że to przecież nie chodzi o to, żebyśmy czas czekania, nie wiem, spędzili <clears throat> w tej pozycji. Też jest ważna. Ale chodzi o to, żebyśmy ten czas czekania twórczo przeżyli. Człowiek, który w czasie czekania angażuje się w dobre rzeczy, po pierwsze nie ma poczucia, że właśnie na coś niesamowicie czeka, w takim sensie, że tylko ten cel jest ważny, ale taki człowiek po drodze robi dobre rzeczy, które dają mu frajdę, które dają frajdę innym ludziom. Po drugie, sposób życia w stylu czekania zawsze jest sposobem twórczym, bo człowiek chce naprawdę robić fajne rzeczy, a więc przestaje tracić czas, przestaje się babrać w swoich grzechach, w liczeniu tych grzechów, w nieustannym potępianiu siebie, w ocenianiu siebie.
Szukaniu takiej dziury w całym, co ten Bóg znowu ode mnie chce, w jaki sposób znowu muszę mu się przypodobać, tylko taki człowiek widzi, że celem jest to, że Pan chce mi usłużyć, w związku z tym nie jest to zły Pan, to jest dobry Pan, to jest Pan, który chce, żebym też ten czas oczekiwania przeżył twórczo. Jest pytanie, co jest dzisiaj dla ciebie takim twórczym sposobem na przeżycie tego dnia? Nie idźmy w jakieś niesamowite niesamowitości, ale idźmy w proste rzeczy. Może takim twórczym planem dnia będzie to, że wyjmiesz sobie telefon, zaplanujesz sobie tam, zapiszesz sobie program punkt po punkcie, wpiszesz w to swoją pracę, dojazd do tej pracy, powrót, w sklepie Biedronka, nie wiem, zrobisz jakieś zakupy, spotkasz się z przyjaciółmi, a może masz rodzinę, więc masz mnóstwo rzeczy, którymi możesz wypełnić ten kalendarz. I wypełniając, czuwasz. Przeżywasz każdą chwilę świadomie, bo chcesz nie przegapić żadnego momentu, a w ostatecznym rozrachunku nauczymy się czuwać na to przyjście, kiedy Pan przyjdzie, żeby nam usłużyć. Jeśli mamy takie rozmymłane życie, to nie znaczy, żeby zawsze wszystko mieć dopięte na guzik ostatni, ale chodzi o to, żebyśmy mieli jakiś szkielet, jakiś punkt odniesienia, bo to jest właśnie nasze czuwanie. Styl naszego życia jest naszym czuwaniem. Nie chodzi o strach, tylko o fajne, twórcze przeżycie tego życia, żeby potem usiąść do stołu i po prostu pozwolić: Panie, weź mi usłuż. Nie będę udawał przed Panem Jezusem, nie, nie, Panie Jezu, to teraz ja będę Ci służył, a Ty sobie usiądź. Nie. Jezus zawsze chce Tobie służyć. Jezus po to przyszedł na świat, żebyśmy mogli być tymi, którzy będą Panami razem z Nim. Dobrego wtorku Wam życzę. Do widzenia. Trzymajcie się.